1 1 1. Właśnie oglądacie 111 odcinek serii Biwak News, a w nim odbyły się wybory w Polskiej Federacji Kempingu i Caravaningu i, co ważne, zmienił się główny prezes tej instytucji. Litwin chciał przekroczyć kamperem polską granicę, ale w numerze VIN pojazdu ktoś grzebał. Potężna burza przeszła przez kemping w Portugalii, jedna osoba straciła życie. Zanim jednak, moi drodzy, zaczniemy, krótkie dwa ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, oglądacie przedostatni grudniowy odcinek serii Biwak News. Prawdopodobnie wyemitujemy w miesiącu grudniu tylko jeden odcinek z tej serii. W tak zwanym międzyczasie będziemy realizować jeszcze jeden bardzo ciekawy wyjazd. O jego szczegółach poinformuję wkrótce w naszych mediach społecznościowych. A po drugie, robimy sobie krótką przerwę świąteczno-noworoczną. Wiadomo, że w tym okresie dzieje się w branży kempingowo-karawaningowej niewiele, więc z Biwak Newsami w takiej pełnoprawnej formie wracamy w styczniu. A po drugie, cały czas zachęcam Was do skorzystania z oferty na wyjazdy narciarskie kamperami i przyczepami kempingowymi, które wspólnie organizujemy z Karolem z Depka Travel. Mamy 3 wolne terminy, 3 turnusy w trakcie ferii zimowych, więc to najlepszy moment, żeby się zaznajomić ze szczegółami, a te znajdziecie w linku w opisie dzisiejszych Biwak Newsów. Dodam tylko, że te wyjazdy zaczynają się od pułapu 3290 zł dla pojazdu i maksymalnie 3 osób, więc robimy wszystko, żeby Was zachęcić do tego całorocznego kempingowania, biwakowania, a my wyjeżdżamy w naprawdę piękne miejsce. Nie martwcie się, nie potraficie jeździć na nartach, na desce, z nami się nauczycie. Jeżeli macie dzieci, to tym bardziej te wyjazdy są właśnie skierowane do Was. A teraz zapraszam do zostawienia łapki w górę na potrzeby algorytmu. 3, 2, 1, zacznijmy Biwak News. Nie tylko w Polsce, moi drodzy, gminy walczą z tymi karawaningowcami, którzy są fanami postojów na dziko. Jak podaje BBC, wokół parkingu w hrabstwie West Sussex w południowo-wschodniej Anglii mają zostać usypane specjalne wały ziemne, które uniemożliwią grupom cyganów i turystów biwakowania. Chociaż chyba w przypadku cyganów określenie biwakowanie w takim pozytywnym kontekście części turystyki jest nieco nietrafione. Rada Okręgu na ten cel przeznaczyła aż 15 tysięcy funtów. Wały ziemne, jak stwierdzono, nie są przyjemne pod kątem estetycznym, ale w innych miejscach, gdzie zostały zastosowane, spełniają swoją rolę. Co ciekawe, słuchajcie, w tej lokalizacji, w opisywanej przez BBC lokalizacji, Już wcześniej pojawiły się specjalne bramownice, te słynne bramownice. Zostały też zainstalowane niskie ogrodzenia, ale to tak zwanych dzikich obozowiczów nie powstrzymało. Jak informuje jeden z urzędników, te bramownice mają też dodatkowe otrzymać skrzynki, zamki, by prawdopodobnie nie można było tych bramownic zdjąć lub, wiecie, zmniejszyć trochę wysokości, na której są zainstalowane. No i co, moi drodzy, coraz więcej wszędobylskich zakazów, nakazów, nie tylko w Polsce, ale generalnie trend ten jest widoczny w całej Europie. Osobiście bardzo się obawiam tego, że w przyszłości będziemy absolutnie pozbawieni tej takiej głównej idei kamperów i przyczep kempingowych, czyli możliwości swobodnego podróżowania wszędzie tam, gdzie mamy po prostu na to ochotę. Zapraszam do sekcji komentarzy, tak jak zawsze należę do Was i czekam na Wasze opinie. Pogawędźmy trochę na ten temat. Jak myślicie, jak będzie wyglądała karawaningowa Europa za kilka lat? Pewien 44-letni obywatel Litwy chciał półzintegrowanym kamperem przekroczyć polską granicę i opuścić nasz kraj, ale tę próbę udaremnili polscy pogranicznicy. Funkcjonariusze z placówki w Terespolu w trakcie czynności kontrolnych zauważyli ingerencję w polu identyfikacyjnym numeru VIN tegoż pojazdu. To wystarczyło, żeby kamper z 2021 roku został uznany jako trefny. Tym samym kierowca i tenże pojazd zatrzymano i przekazano policjantom. Nadbużański Oddział Straży Granicznej przy okazji tego komunikatu pochwalił się, że w tym roku udało się zatrzymać ponad 160 pojazdów pochodzących z przestępstw, a ich łączna wartość przekroczyła 14 milionów złotych. W ostatnim odcinku z serii Biwak News bardzo dużo czasu antenowego poświęciłem na temat związany z Polską Federacją Kempingu i Karawaningu, więc tym razem krótko i konkretnie. Na stronie PFCC została zamieszczona informacja o tak zwanym krajowym zjeździe, który według moich informacji rzeczywiście odbył się w minioną sobotę 22 listopada. Kolejne informacje, jakie Wam podam, należy traktować jako nieoficjalne, bo niestety na aktualizację już tę oficjalną na stronie internetowej PFCC przyjdzie nam trochę poczekać. Prawdopodobnie miesiąc, może władze, może nowe władze wyrobią się szybciej. W każdym razie w trakcie tego zjazdu udało się, uwaga, uwaga, wybrać nowego prezesa Polskiej Federacji Kempingu i Karawaningu. Według moich informacji został nim pan Jacek Kodym, od wielu lat współpracujący z PFCC i dotychczasowym prezesem tej organizacji, czyli panem Michałem Szeftelem. I to jest, szanowni państwo, naprawdę wielka, ogromna zmiana w tej organizacji, bo wspomniany Michał Szeftel był na stanowisku prezesa, uwaga, od 2002 roku. Nie 2022, tylko od 2002 roku. Według oczywiście strony PFCC, bo już na przykład rejestr.io podaje, że od 15 kwietnia 2023 roku. W 1993 roku, a więc 2 lata po moim urodzeniu, pan Michał Szeftel został już wtedy sekretarzem generalnym federacji. No i pytanie jest zasadnicze, czy ta zmiana cokolwiek w ogóle zmieni? No, tak naprawdę na obecną chwilę to nie wiadomo. Musimy uzbroić się w cierpliwość, no i wypatrywać tego, jak zachowa się nowy prezes PFCC. Chęć w ogóle tych wspomnianych zmian w samych członkach PFCC jest naprawdę ogromna, bo w marcu 2020 roku, jeszcze na łamach polskiego karawaningu, relacjonując swój udział dokładnie w konferencji wyborczej przed rzeczywistymi wyborami PFCC, pisałem tak. Podczas rozmów z właścicielami kempingów już podczas konkursu i gali Mr. Camping usłyszeliśmy, że czas na zmiany w PFCC. Nasz dziennikarz usłyszał hasło czas na młodych, a właściciele obiektów zarzucają PFCC, że robi naprawdę niewiele, by promować karawaning i polskie pola kempingowe. Część osób chce zmian, unowocześnienia tego stowarzyszenia i rozwoju całego karawaningu. Jak mówi, moi drodzy, stare przysłowie, pożyjemy, zobaczymy, ale mam nadzieję, że w PFCC za nowych rządów wreszcie coś się zmieni. I nie tylko ja mam takie nadzieje, ale przede wszystkim właściciele i dzierżawcy poszczególnych pól kempingowych zrzeszonych w PFCC mają też taką nadzieję. I to już od wielu, wielu lat. Do tragicznych zdarzeń doszło, moi mili, w Portugalii w trakcie jednego z listopadowych weekendów. Przez najbardziej turystyczny region w całej Portugalii, Algarve, przeszła potężna burza. Żywioł zaatakował jeden z kempingów, na którym życie straciła 85-letnia turystka z Wielkiej Brytanii, a kilkadziesiąt innych osób zostało rannych. Jak podają media, w trakcie burzy powstało tornado, które potrzebowało zaledwie kilku minut, by wręcz zmasakrować cały teren kempingu, łącznie ze wszystkimi postawionymi tam kamperami, przyczepami kempingowymi i namiotami. Nagrania, które są dostępne w internecie, pokazują prawdziwą skalę tej katastrofy. Poprzewracane samochody, drzewa wręcz wyrwane z ziemi, eksplodujące szyby z powodu wysokiego ciśnienia. Według też informacji dostępnych w internecie 85-letnią turystkę burza zaskoczyła, gdy ta przebywała w bungalowie. Dwie osoby odniosły poważne obrażenia, pozostali byli lekko ranni. Te wydarzenie było, jak też możemy przeczytać w internecie, częścią sztormu Claudia, który dotknął Portugalię, Hiszpanię i Wielką Brytanię. Ciepłe powietrze z nadwybrzeża, niestabilne warunki atmosferyczne i silny wiatr prawdopodobnie stworzyły idealne środowisko dla tornada. No i często w takich momentach mówię Wam, że trzeba na siebie uważać, żeby Wasze wyjazdy były zawsze bezpieczne. Ile wyjazdów, tyle powrotów, ale sami widzicie, że na pewne sytuacje, które mogą nas po prostu dotknąć, absolutnie nie mamy żadnego wpływu, a też z informacji dostępnych w internecie wynika, że tornado i burza nadciągnęły na region nagle. W przeciągu zaledwie kilkunastu minut zmasakrowały absolutnie kemping, hotel i całą infrastrukturę dostępną w okolicach tego miejsca. Więc jak sami widzicie, na wiele rzeczy możemy mieć wpływ, na wiele rzeczy, od wielu rzeczy możemy się ubezpieczyć, ale na niektóre niestety wpływu nie mamy. Na szczęście, moi drodzy, kończy się listopad i to jest bardzo ważna informacja. Zaczyna się przepiękny grudzień, okres świąt Bożego Narodzenia, Nowego Roku, jarmarków bożonarodzeniowych, więc ci wszyscy, którzy zdecydowali się na podróżowanie kamperami i przyczepami przez cały rok, wreszcie przetrwali ten najgorszy możliwy okres listopadowy i wchodzą w naprawdę piękny zimowy czas, a wkrótce u nas na kanale na pewno będzie relacja zarówno z bardzo ciepłej lokalizacji, jak i z bardzo zimnej lokalizacji, typowo narciarskiej. Będzie to też swoisty poradnik do tego, jak przygotować się do takich właśnie zimowych wyjazdów, co zrobić z rzeczami, gdzie je suszyć i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam zwyczajowo do subskrypcji naszego kanału, śledźcie nasze poczynania, a tymczasem dziękuję za dziś. Do zobaczenia wkrótce.